Tutaj, o to trzeba rzucić coś.
Tutaj masz taką tą.
A tutaj mam takie kółko z liczbami. A ja to używam o tak. Jest. Idziemy dookoła. To. A ty masz małą liczbę, idzie do środka. A jeżeli masz dużą liczbę, zostaje.
Aha, bo a to jest to, czym się rzuca?
No.
Mhm. I co tam jeszcze jest?
O. To jest bardzo łatwe. Możesz też spróbować. Spróbuj. A to jest taki coś, musisz znaleźć powiedzieć. Dobra, to.
Te bałki.
A na to trzeba znaleźć patent. Okej. Mamy jeszcze coś do pokazania. Mamy jeszcze coś do pokazania. Jeszcze coś do pokazania.
Bęben.
Tak, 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 tak.
Mgła jest. Nadia nas oprowadza. <clears throat>
Proszę wejść ładnie do pałacu. Dla chłopców i dziewczynek.
Tylko nie siadę, bo mokro. Tron. I tu co tutaj robicie?
To jest tron. I dwa osoby mogą na nim usiąść.
Dwie osoby.
A tutaj to jest teren dla dzieci.
No i kiedy wy tu przychodzicie?
Jak jest czas do bawienia.
Mhm.
Jak zjemy, jak wypijemy mleko i zjemy y, owoce i jak
A ten, co chciałam powiedzieć. A kto jest królem?
to może usiąść król i królowa.
Tak?
Ale
Dobra, pokażę coś jeszcze.
mamy coś innego do pokazania, ale
Dobra, już kierujemy się w stronę twojej klasy.
tak.
Chłopcy przynieśli piłkę i będą tutaj grali, więc...
Chciałam ci jeszcze odpowiedzieć do Parmaci.
Tak?
To jest ostatnia rzecz, którą będziemy pokazać, okej?
Dobra. Ja nie wiem, czy ja mogę nagrywać tutaj, wiesz?
To jeszcze szkodzi. Nagrałaś jeden raz, więcej nie będziesz.
I biegnij do żyrafy. Zmierzysz się. Hm. Ta? To jest dinozaur!
To no.
A myślałam, że to żyrafa. A matka... No faktycznie, no. Pokaż.
<laughs>
Okej. I tam.
A tu co jest?
Można wejść. A tutaj się bawimy Spider-Man.
Zegarek?
No i przewracamy. I jak nabierzemy się na jakąś godzinę, ja mówię, że jest czas na podróż z, z potworami albo normalna podróż. Ale tutaj musimy zaczekać. Jeżeli mamy podróż z potworami, musimy zaczekać, zanim potwory przyjdą.
Tak?
A tu my się tylko tutaj chowamy i wyglądamy.
Tak?
No. I ostatnia rzecz.
To jest nie jest ostatnia, ale paru rzeczy nie pokazaliśmy. Mm.
Patrzcie. Oprowadzę. Potrzymasz mi to? Tak. Dobra, dam radę.
Mokre!
No co, dam radę.
Będziesz cała mokra.
Jak ja zejdę? To nie zejdę.
No dobrze, jak chcesz. Będziesz miała całe spodnie mokre. Nadia, naprawdę. No zjeżdżaj, ale będziesz cała mokra.